Społeczeństwo obywatelskie w oku kamery.
Największym problemem polskiego społeczeństwa jest przeciętność. Przeciętność wyrażania poprzez siedzenie w domu, oglądanie T V bądź też gra na kompie. Po co to wszystko? Przecież z życia można wycisnąć o wiele więcej. Ludziom przede wszystkim brak wsparcia ze strony społeczeństwa, jak i wiary we własne możliwości.
Brak wiary w siebie i samozaparcia, którego przyczyną mogą być złe warunki fizyczne, jak i krytyka ze strony innych. Prowadzą one do blokad oraz w przyszłości braku chęci do wyróżnienia się z tłumu.
W Polsce utarło się, że sportem narodowym jest piłka nożna, co powoduje w dużej mierze dyskryminację i niezrozumienie innych dziedzin sportowych, przede wszystkim sportów ekstremalnych. Sporty ekstremalne, jak wiemy, wiążą się z większym ryzykiem, przez co powodują więcej emocji niż takie zwykłe sporty, z którymi mamy do czynienia na co dzień. Myślę, że wielu ludzi woli sporty ekstremalne od piłki nożnej czy siatkówki. No, jednakże nie są one rozwijane w Polsce z powodu zaściankowości i stereotypów, że są one niezbyt potrzebne na co dzień.
Gdzie najlepiej rozwijającymi się w Polsce sportami ocierającymi się o ekstremalność są sporty walki.
Jednakże nie każdy sport w Polsce ma tak łatwo jak sporty walki.
Parkour jest to sposób przemieszczania się z punktu A do punktu B w jak najkrótszym czasie, jak największym stylem, jak największym flowem, a przede wszystkim efektownie i efektywnie. Nasza trójka trenuje freerun, czyli połączenie parkouru i akrobatyki miejskiej.
It's the only thing that slowly stops the ache, but it's made of all the things I have to take.
Nasz start był trudny. Początkowo ludzie uważali, że niszczymy mienie, że jest to nam niepotrzebne, że głupkujemy. Nie dostrzegali w tym, co robimy, buntu.
W mniejszych miastach brak miejsc do trenowania sportów ekstremalnych. Można dojść do wniosku, że tak naprawdę państwo mało interesuje się jakimkolwiek jego rodzajem. Przede wszystkim skupia się na piłce nożnej, w której i tak nie odnosimy sukcesów. W Polsce panuje przekonanie typu kim jestem, żeby coś osiągnąć. Młodzież posiada jeszcze swoje aspiracje, dąży do wyznaczonego celu, jednakże szara polska rzeczywistość utrudnia mu to znacząco. Głównym naszym problemem jest brak miejscówek, a w szczególności zimowy regres, który jest spowodowany brakiem treningów w zimę. Sala gimnastyczna jest bardzo miłym uwydatnieniem naszej pracy, jednakże jej dostępność jest zbyt ograniczona. Ludzie boją się nam zaufać, nawet jeśli do naszego użytku są włączone materace. Przykre jest to, że władze w mniejszych społecznościach lokalnych kładą mały nacisk na zapewnienie rozwoju nie tylko sportów ekstremalnych, ale również zamiłowań artystycznych. Mamy nadzieję, że w przyszłości zostanie to zmienione.